Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj, jak widać, kiszonka z kukurydzy po ziemniakach. Mamy dzisiaj 27 października. To jest wtorek. I od rana sobie tniemy kukurydzę po ziemniakach. Ja tutaj jestem dzisiaj akurat na pryzmie. Rozgarniam i ugniatam. Tata kosi, a tutaj brat i trochę dziadek włożą tam z pola tutaj na pryzmę. Trochę teraz deszcz zaczął kropić, ale to prawie że nic. Po prostu miałem szybę otwartą i nakapało. Teraz sobie zamknę szyby, żeby było dobrze słychać. Kosimy jednorzędową naszą Pottingerem. Jak widać, trochę zostaje, jest trochę tutaj tych. Trochę jest, otworzysz, o. Jest trochę tych liści długich, ale to przez to, że kukurydza tam akurat na tym polu, co teraz kosimy, zmarzła trochę, tam ją mróz tak przyparzył i po prostu się już zrobiły suche. No i sieczkarnia tak dobrze tego nie tnie. Ostrzyliśmy noże, ale to nic nie dało. Ale jak patrzyłem, to ziarka tam są poruszone, ziarko jest ruszone, czyli jest dobrze. Tam trochę liści jest, to nic nie poradzimy. I czemu może powiem, że nie kosi nam nikt usługowo, tylko sami kosimy, bo mieliśmy kosić, na początku mieliśmy kosić wszystko sieczkarnią, mieliśmy wynająć usługę, ale tak pomyśleliśmy, że skosimy sami. Mamy sieczkarnię przecież swoją, to tam półtora dnia i skosimy, bo ogólnie było zasiane po ziemniakach 2,5 hektara. Troszkę tam, jak widzieliście, sieliśmy dla byków do paszowozu. No i teraz tam zostało takie pole mamy jeszcze i tam było 60 arów, że tam była kurde pierwsza siana na początku czerwca. I dlatego i ona tam wyschła po prostu mocno i uznaliśmy, że skosimy ją na ziarno. Tam jest 60 arów, zobaczymy jak to będzie, jest taki plon. Bo ona kiszonka jest ona za sucha, ziarno ma twarde. Więc do cięcia zostało jakieś hektar 80 do cięcia tutaj na kiszonkę. Dzisiaj już skosiliśmy już jakieś 60 arów. Myślę, że jakieś 80 skosimy tam do godziny 5 do ciemnego.
Kosimy 60, jak mówiłem, i tam tata jeździ trójką albo czwórką polową, więc nie jest jakoś, nie, no, wydajność nie jest tragiczna. No ale jak to lodówka się nie pogoni. Kosimy od rana tam od godziny 9, teraz mamy godzinę 15. Tutaj pryzmę robimy tak na ziemi, pod nią tylko była dawana słoma. Słoma była dawana, o teraz tutaj. O. Była dawana słoma, robimy ją na ziemi. To będzie taka pryzma. Jak to powiedzieć, że jeśli się nam skończy tam tak było. Tam jak widać już otworzyliśmy, nie wiem czy będzie widać w kamerze, otworzyliśmy pryzmę z kiszonką. I jak ona się nam skończy, tam powiedzmy, nie wiem, w czerwcu czy w lipcu, potem otworzymy tą pryzmę, żeby nie kosić zielonej kukurydzy do paszowozu, tylko żeby mieć tutaj w pryzmie, bo to jest takie trochę upierdliwe, że tak powiem brzydko. Ją kosić codziennie, jeździć sieczkarnią na pole i kosić. A jak będziemy mieli tutaj w pryzmie, tylko się podjedzie turem i wrzuci do paszowozu, to taka pryzma myślę, że na jakieś dwa miesiące, może nawet może nie starczy. No wszystko wyjdzie w pranie, robimy to pierwszy raz. Zawsze kukurydza po ziemniakach była koszona była wszystko na zielono, a w tym roku postanowiliśmy, że skosimy tak. Zobaczymy jak to wyjdzie. Mamy już tutaj kupioną też tą siatkę taką jak tam jest, tą pryzmową, przeciw ptakom. Położymy, jutro ją okryjemy jak skosimy. I to, jak widać sobie ujeżdżam wzdłuż i w poprzek, bo jest miejsce. Tutaj tylko muszę uważać, żeby nie walnąć ciągnikiem. Tutaj mamy płot i tam mausery. Jak widzicie, tutaj nie wiem czy widzicie, nasza puszcza tura. Na wiacie już jest konstrukcja drzwi zrobiona. Dzisiaj mamy to wtorek, to ma przyjść, w czwartek ma przyjechać blacha. Ma przyjechać blacha, będziemy może przekręcać blachę. Zobaczymy co będziemy, jak się rozwinie sytuacja. Już drzwi są gotowe, tylko wystarczy przekręcić blachę.
O, pryzma jak 60 arów to już troszkę jest. Myślę, że gdzieś drugie tyle to całkiem spora będzie. Możecie napisać w komentarzach, czy wszystko dobrze robię, bo w ogóle pierwszy raz jestem na pryzmie. Zawsze jak u nas robimy kiszonkę, to jestem w odwozie. W odwozie, pierwszy raz teraz ugniatam. No tak staram się, żeby było to jak najlepiej zrobione. Tam sobie kosimy sieczkarnią, sieczkarnią idzie przyczepa z tyłu. Jak mówiłem, brat odwozi, więc na spokojnie zdążę ugnieść wzdłuż i w poprzek. Wzdłuż i w poprzek. Najważniejsze w kukurydzy, że dobrze, dobrze dognieciona, bo wtedy nam powietrze wypchamy i nic się nam nie psuje. Jak widać też tam może, nie wiem czy będzie widać. Zrobiliśmy już ogólniki dla byczków, tam w tej nowej wiacie spawaliśmy. No teraz będzie może widać. Też tak samo jak w tamtej zrobiony z rur. Wczoraj braliśmy obornik od byków. No tutaj jeszcze poczekam. Nagram wam, jak brat przyjedzie z przyczepą. O, widzicie. Czasami się trochę stoczy. No, widać z tyłu. Z tyłu mamy łąki. Woda już troszkę zeszła, no więc było tak, że całe łąki były pod wodą. Teraz woda zeszła. Nie jest najgorzej, ale nie wiem, kiedyś coś utnie jeszcze z tych łąk, bo teraz ta trawa to już jak to pod wodą, nie będzie jakości wcale tej paszy. Jeszcze teraz w ogóle nie dają pogody. Tam teraz kiszonkę też robimy w takim okienku pogodowym. O, jest brat. Powiem mu, żeby wjechał. Zakręcaj tutaj. O, brat jest. Powiem mu, żeby... No, a on już wie, jak ma wjeżdżać. Jeździ masece na ciągniku. Boi się koronawirusa. O, powiem. Wyjdę. No dawaj, dawaj. Dobra.
Już?
Tak. Ja sobie podjadę. Kiprujemy John Deere'em, żeby nie mieszać olej, bo w 60, znaczy w 30 to olej pozostawia wiele do życzenia. O, brat mi podczepi. Podłączysz? Dobra. A, ja podłączę. Podłączyłeś? Otwórz burtę. Ja już podłączył, to dobrze. Wibruję tak z boku, żeby mi się nie przesypało, jak leci kukurydza. Dobra, zamykaj. Poczekaj jeszcze do przodu. Poczekaj.
Podczepisz mi potem, dobra?
No. Dobra, odczepiaj.
Podczepisz mi?
No jeszcze wam pokażę zaraz, jak se rozgarniam. Tutaj podczepię bratu, żeby pojechał na wolę. Pole jest ale 30, na spokojnie, pole jest tam 300 metrów od domu, na spokojnie daje radę. O, albo dobra, jeszcze do tyłu cofnę. Podczepiłem mu, niech jedzie do taty. Dawaj. Jeszcze. Do przodu troszkę. Dobra.
No i jak widzicie, tak wygląda wyładunek. Trochę jest przeczepiania, ale nie ma tragedii. 30 sobie daje radę na spokojnie. O, weźmiemy sobie tak, o, wolny bieg. Żeby ładnie rozepchnąć, włączymy sobie przedni napęd. O, zamknę szyby, żeby było mnie słychać. O, tak sobie rozpycham tak mniej więcej po całości, tak. Może nie dokładnie, ale tutaj raz kiprujemy po jednej stronie, po tej, raz po tej, raz tak bliżej jednego końca, raz drugiego, żeby ta pryzma była w miarę taka równa. Teraz sobie, o, coraz większa się robi, ale tak się wydaje, bo jest teraz napuszczona, bo przyczepia, ale ugnieci się to i pół tego zostaje. I tak sobie rozpycham bardziej. Robię tak, żebym jechał do tyłu rozpychając, bo wtedy widzę, jak mi się rozkłada kukurydza, jak nie więcej, a jak jadę do przodu. Jeszcze ona tutaj, jak jest taka zwykła kukurydza po sieczkarni, dobrze pocięta, to ona się lepiej rozwala, się rozpływa. Ta to jest taka, jak trawa się stawia bardziej. Ale powoli sobie ładnie ją rozwalimy. Potem się ugniecie też. Akurat teraz nie zdążyłem, bo ktoś szybciej obrócił. Ale tak to sobie zdążę ją rozwalić wzdłuż i w poprzek, znaczy ubić.
Nie wiem, czy dobrze kamerę ustawiłem. Wszystko się okaże w praniu. Na filmie zaraz zobaczę. Wyłączę nagrywanie. O, tak się prezentują łąki. Było tak, że łąki były całe pod wodą. Nic nie było widać. Zaraz to jeszcze ładnie wyrównamy. No i tak, może trochę jest nierówno, ale to przy ugniataniu się wyprostuje. Tutaj tylko jeszcze zabierzemy tą kubkę. O, i jest już, można powiedzieć, że rozwalone. I co, tak cały dzień do przodu i do tyłu. Ale powiem wam, że jak tak jest na spokojnie, to praca na pryzmie mi się podoba. Bo jak tak kosimy sieczkarnią, to wtedy jest trzeba to szybko robić, żeby, bo następny zestaw co chwilę przyjeżdża. Tak, tutaj sobie robię to wszystko na spokojnie, powoli. No i ugniatamy. Jeszcze jak mi coś się uda, to może nagram coś z pola, jak chodzi 60 sieczkarnią, albo może brat weźmie kamerę i nagra. A jak nie, no to niestety będzie tylko to, co tutaj z pryzmy, bo na pole jeździłem, byłem parę razy z przyczepą zaprowadzić na samym początku, bo jeszcze nie było wtedy komu odwozić od sieczkarni. Pierwsze dwie przyczepy to tak wywaliłem, rozgarnąłem i pojechałem na pole, a potem sobie już teraz ugniatam cały czas. Opuścimy tura. O, tam widać opolniki zrobione. No, mogłaby być lepiej pocięta, ale nie jest źle. Pójdzie do paszowozu jeszcze, może paszowóz chociaż, no może coś tam podnie jeszcze, ale jak na drugi plon to jest zadowalająca ilość, bo jakoś może trochę mogłaby być lepsza, szczególnie tutaj, jak mówię, pocięcie, ale ilość jest zadowalająca. Jeszcze coś się zetnie na ziarno, czyli będą jakiś drugi plon, można powiedzieć, w tym samym roku, bo sprzyjał rok kukurydzy w tym roku.
Jak będziemy kosić tam po ziemniakach, to też może mi się coś uda nagrać. O, dzisiaj taki vlog z pryzmy bardziej. Więc to ja się już z wami żegnam. Do następnego vloga. Trzymajcie się, cześć.